Cześć, jestem Agnieszka, lubię gadać do telefonu, a to jest cykl Mama na spacerze. Dzisiaj chciałabym zastanowić się, co mówić dzieciom o marzeniach, jak je uczyć marzyć. Tytułem wstępu jestem mamą dwójki, moja starsza ma 2,5 roku, moja młodsza 2 miesiące i tutaj wędruje z nami w wózeczku. Ja chcę zaznaczyć, że nie jestem psychologiem i te wszystkie rozważania mówię z perspektywy mamy, która martwi się, która się zastanawia, w jaki sposób najlepiej przygotować dzieci do życia w dorosłości. I skąd taki temat? Wydaje mi się, że nasze pokolenie, pokolenie milenialsów, nie ma zbyt dobrego podejścia do marzeń. Dlaczego tak myślę? Otóż nasze dzieciństwo przypadło na lata 90. Było to lata nowych możliwości. Ja uwielbiam w ogóle lata 90. i myślę, że dużo osób urodzonych w latach 80., 90. Też ma takie dobre wspomnienia, no bo to są czasy naszego dzieciństwa. Nasi rodzice oczywiście pamiętali bardzo dobrze PRL i w latach 90. w końcu półki sklepowe się zapełniły, w końcu było możliwe wyjechać na wczasy za granicę, czy w ogóle na jakiekolwiek wczasy, kupić samochód, założyć być może własną firmę. I często tych pieniędzy jeszcze nie było zbyt dużo, ale miało się takie wrażenie, ja odnosiłam już takie wrażenie, że przyszłość będzie tylko jeszcze lepsza. To znaczy tych możliwości stało się już trochę, a będzie ich jeszcze więcej. Będziemy mieć jeszcze więcej pieniędzy, przyjdzie jeszcze większy dobrobyt, który przypadnie właśnie na czasy naszej dorosłości. Ja pamiętam taką piosenkę z lekcji muzyki o dzieciakach, o czwartej klasie i tam jest taka zwrotka, gdzie dzieciaki czwarta klasa śpiewają: my będziemy rządzić, ja będę premierem, a ja najsłynniejszą projektantką i krawcową, dyrektorem, piłkarzem, kimś tam, menedżerem. No dzieciaki czwarta klasa, będę trzymał was za słowo. Czyli zauważmy, że wszystkie te zawody, którymi chciały się zająć kiedyś dzieci, według tej piosenki oczywiście, to były same wysokie stanowiska. Premier, dyrektor, menedżer, nie ma tam jakiejś fryzjerki, nauczycielki, nawet prawnika czy lekarza chyba nie ma, tylko same wysokie stanowiska, czyli takie zachęcanie do wielkości. O samych marzeniach, czego nas uczyli? Że wystarczy wierzyć w marzenia i marzenia się spełniają. Majka Jeżowska pisała, marzenia się spełniają, tylko stale myśl o nich myśl, ściskaj kciuki co sił, oczy zamknij też, więc nic nie trzeba robić, tylko marzyć o tym, że marzenia się spełnią. I się spełnią. No i jest też to słynne zdanie Paula Coelho, Jeżeli czegoś bardzo pragniesz, wszechświat działa, żebyś mógł to osiągnąć. To jest parafraza tego zdania, nie pamiętam go niestety dokładnie, ale znamy ten motyw, to znaczy takie przeświadczenie, że jeżeli w coś wierzymy, czegoś chcemy, no to to prędzej czy później osiągniemy. I wychowywaliśmy się właśnie w takim poczuciu. I ja jako mała dziewczynka bardzo w to wierzyłam. I wierzyłam, że jeżeli czegoś chcę, to to się kiedyś spełni. I nie na zasadzie afirmacji, tylko na zasadzie bardziej pewnie jestem do tego przeznaczona. Skoro mam taki pomysł, to pewnie właśnie ta wielkość jest mi gdzieś przeznaczona i dana. Między innymi marzyłam o tym, żeby dostać Oscara, a także Nobla. I wierzyłam szczerze, oczywiście mówię, jak byłam małą dziewczynką, że dziewczynką, no, taką początek podstawówki, że obie te nagrody zdobędę. I czy to źle, że zachęcano nas do marzeń wielkich i do wielkości, do tego, żeby sięgać wysoko? No właśnie nie wiem, dlatego że teraz nasze pokolenie, znaczy ludzie naszego pokolenia mają te 30-40 lat i teraz właśnie powinny te wszystkie rzeczy wielkie, o których marzyliśmy i do których byliśmy stworzeni, powinny się właśnie wydarzać. No a żyjemy swoim zwykłym, przeciętnym życiem i jakoś ta wielkość nie przyszła w większości przypadków. No na pewno żaden z nas nie jest premierem ani prezydentem, to mogę powiedzieć. No pewnie część z nas zaszła daleko, ale jednak zawsze to jest tylko jakiś procent, bo tak naprawdę wielkimi ludźmi, no wielcy ludzie stanowią jakiś tylko procent społeczeństwa, a jednak większość jest po prostu przeciętna. Surprise, surprise. I mówi się o takim rozczarowaniu naszego pokolenia. Czytałam na ten temat już kilka artykułów właśnie o takim rozczarowaniu tą przeciętnością i tym naszym życiem, mimo że nasze życie wciąż myślę, że jest o wiele lepsze niż to życie w PRL-u. Oglądałam na ten temat pewien serial na platformie Max, nazywa się Ktoś Gdzieś, który mówi właśnie o tych 40-latkach, którzy żyją sobie w małym miasteczku w Kansas i są właśnie trochę rozczarowani swoim życiem. Chcieli robić różne rzeczy, no a jednak życie trochę nie wyszło. I w pewnym momencie może to być trochę przygnębiające, ponieważ ja się odnalazłam w tych bohaterach. Natomiast generalnie serial jest dosyć pozytywny, no jest zabawny i ma tak naprawdę takie podnoszące na duchu przesłanie o tym, że relacje, czyli to, co jest naprawdę najważniejsze w życiu, o czym mówiłam w poprzednim odcinku, na te relacje jest czas zawsze. I właśnie one najbardziej wzbogacają nasze życie i są najbardziej wyjątkowe. Więc jeżeli czujesz, że może to być trochę o tobie, to polecam ten serial.
To są takie krótkie, 20-minutowe odcinki, 2 sezony. Myślę, że tak naprawdę nasze pokolenie nie wzięło sobie do serca tego tekstu o trzymaniu kciuków. To znaczy, że wiele z nas naprawdę pracuje nad tym, żeby spełnić swoje marzenia. A mimo wszystko nie wszystkie się spełniają. I ja miałam takie doświadczenie, że jak miałam 29 lat, mimo że to akurat był jeden z moich najszczęśliwszych momentów w życiu, to mimo wszystko przyszła do mnie pewnego dnia refleksja, że na te wszystkie moje marzenia, które miałam, a miałam ich bardzo dużo w ciągu życia i w ogóle uznawałam się za marzycielkę i potrafiłam marzyć naprawdę też wysoko. I pewnie w związku z tym, że marzyłam wysoko, policzyłam, że w ciągu tych 29 lat spełniły się moje 2 marzenia. Pierwsze, kiedy byłam dzieckiem, bardzo chciałam mieć psa i dostałam tego psa, to znaczy rodzice kupili psa, jak miałam 9 lat. A drugie marzenie, bardzo chciałam pojechać na koncert Metalliki i to też mi się po latach udało. Koniec. I pomimo tego, że miałam wtedy, jak mówię, bardzo szczęśliwy czas, miałam też takie poczucie porażki. No bo marzyłam wysoko, wierzyłam w te moje marzenia, pracowałam nad tym, żeby je spełnić. To nie było tak, że nie. No ale nagle się okazało, że właściwie nic nie udało mi się zrobić. Teraz po 6 latach spełniłam kolejne swoje 2 marzenia, to znaczy mam już je spełnione, czyli marzenie o rodzinie, o dobrym mężu i o 2 córkach. Tak więc mam odhaczone i już trochę więcej marzeń mam na końcu spełnionych. Czuję się już trochę lepiej, ale wciąż wszystkie marzenia dotyczące mojego rozwoju, talentu, zdolności, tego, co bym mogła robić zawodowo, wszystkie te marzenia pozostają niespełnione. Niektóre się oczywiście już zdeaktualizowały. Na przykład nie chcę już dostać Oscara i wiem już, że go nie dostanę. Wiem już, że nie dostanę Nobla. A propos tego Nobla, czy wy też chcieliście mieć Nobla, jak byliście dziećmi? Czy to jest takie powszechne marzenie? Bo moja mama mówiła mi, że jak była małą dziewczynką, to też bardzo chciała dostać Nobla. Nie wiedziała, z jakiej dziedziny, ale bardzo chciała. Więc powiedzcie mi, czy wy też tak mieliście? Może każdy człowiek przechodzi przez ten moment, kiedy bardzo by chciał dostać Nobla. No ja już wiem, że akurat te 2 marzenia się nie spełnią. No trudno, trzeba iść dalej. No ale właśnie wiele z tych marzeń, które jeszcze mam, no nie wiem, no on dalej nad nimi pracuje, zobaczymy, czy kiedyś coś uda się osiągnąć. Natomiast, no właśnie, byłam niby szczęśliwa, poczucie porażki, takie wygórowane oczekiwania wobec życia. Mam wrażenie właśnie, że to w nas zrobiły trochę lata te 90., te bajki, piosenki, teksty, że trochę za dużo chcieliśmy. I czy ja się mylę? Bo teraz zastanawiam się jako mama, co zrobić z moimi dziećmi.
Z jednej strony nie chcę być mamą, która podcina dzieciom skrzydła, chcę dmuchać w ich skrzydła oczywiście. Nie chcę im mówić, że przeciętność jest najlepsza i najbardziej bezpieczna, bo gdyby wszyscy tak robili, no to nikt nie byłby wielki, nikt by nie spełniał tych większych marzeń. Mówi się o tym, że ci, którzy czegoś dokonali, dokonali tego dlatego, że nie wiedzieli, że nie można, że się nie da. To jest oczywiście też parafraza jednego z tekstów. Natomiast, więc z jednej strony, no nie mogę moim dzieciom proponować od razu przeciętności, a z drugiej strony, no muszę chyba je trochę urealnić. Tylko w jaki sposób? I szczerze mówiąc, jest to moja taka dosyć duża zagwozdka. Nie wiem, jak funkcjonują w tym temacie zetki, bo zupełnie nie mam z nimi kontaktu, to znaczy mam z niewielką, niewielką ilością zetek kontakt, więc nie wiem, jak jest u nich. Jak my, drodzy rodzice, wychowujemy nasze dzieci? Bo chciałabym po prostu, żeby jeżeli moje dzieciaki będą miały dobre, przeciętne życie, żeby też były z niego zadowolone, żeby nie chowały w sobie tego uczucia właśnie takiej porażki, rozczarowania, że obiecywano im nie wiadomo co, co było tak naprawdę nierealne. No, nie wszyscy mogą być wielcy, to co już powiedziałam. Być może powinniśmy dążyć, żeby wielkość była naszą nową przeciętnością, ale jest to pewnie dosyć idealistyczne. No i nie wiem, może wy macie jakieś na ten temat zdanie, może macie jakiś pomysł, może macie jakieś książki, które mądrze mówią o marzeniach, bo oczywiście, że wydaje mi się, trzeba marzyć i marzenia są jakąś taką rzeczywistością potrzebną człowiekowi, więc to nie jest tak, że ja chcę teraz marzenia moim dzieciom ograniczać absolutnie, ale chcę je uchronić przed jakimś rozczarowaniem i może tutaj jest mój błąd. Może to rozczarowanie jest wpisane w życie i może też powinna sobie kiedyś po prostu z nim poradzić. Może powinnam po prostu uczyć je, jak przeżywać porażki i rozczarowania w życiu. Nie mam zielonego pojęcia, ale jest to coś, co we mnie dosyć mocno siedzi. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy macie jakąś fajną literaturę i koniecznie powiedzcie mi, czy w swoich marzeniach zdobywaliście Nagrodę Nobla i ile razy. Ja nie zliczę ile razy, bardzo dużo. <laughs> Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnej pogadance.